Od razu, Darek, żeby dać ci jak najwięcej czasu na przedstawienie tych not i krótkie uzasadnienie. Wiem, że w skali od jeden do dziesięciu nawet, nawet dycha się pojawiła.
Pojawiła się dycha i dychę dostaje dla mnie Wojtek Szczęsny za dzisiejsze spotkanie. Nie tylko za to, że w kilku sytuacjach był tam, gdzie trzeba, ale dziewiątka za wybronienie rzutu karnego, a dycha za to, że obronił tą, tę dobitkę. Także dycha dla, dla Wojtka, myślę, że najlepszy nasz zawodnik w, w tych dwóch, dwóch spotkaniach. Matthew Cash dostaje ode mnie szóstkę. Był, powiem szczerze, po dwudziestu minutach, być może po dwóch faulach mógłby wylecieć z boiska, trochę takie niefrasobliwe zachowanie, ale brał udział w akcji ofensywnej, po której padła pierwsza bramka, zagranie Szczęsnego, Cash i później, jak już wiemy, ta sytuacja się potoczyła do Lewandowskiego, Zieliński strzela gola. Kamil Glik dzisiaj, powiem naprawdę taki generał, który no, jest w defensywie, niewiele go było widać, ale był zawsze tam, gdzie trzeba. Te piłki wszystkie, które były groźne, wygrywał pojedynki główkowe, czy też kasował akcje e, drużyny, drużyny przeciwnej. Także tutaj dla Kamila e, siódemka.
Kiwior chyba podobnie, prawda?
Kiwior podobnie troszeczkę był zestresowany, ponieważ pierwsza akcja mu nie wyszła, podanie i, i taki kontratak e, poszedł e, zaraz i, i jakby się wystraszył i troszeczkę się schował, ale myślę, że to młody zawodnik i, i będzie miał potencjał na, na przyszłość. Bereś, jeszcze raz, Bereszyński. <laughs> Znowu bardzo dobra dyspozycja i, i, i tutaj dla, dla niego y, siódemka i, i w ofensywie, i w defensywie, szczególnie w defensywie, no bo obrońców z tego rozliczamy, robi swoje.
Druga linia.
Druga linia, myślę, że zaskoczeniem dla mnie tutaj był Frankowski, który rozegrał bardzo dobre spotkanie. Dałem mu siódemkę i, i wydaje się, że naprawdę robił swoje w tej linii pomocy. Szóstka dla Bielika, bo szóstka dlatego, że dwa faule takie niebezpieczne. Raz rzut karny, trochę ten rzut karny taki miękki, ale jednak był rzut karny i raz faulował przed szesnastym metrem. Groźna sytuacja, ale generalnie no, pomocnicy i Grzesiek Krychowiak daje mu tutaj sześć i pół, bo robił to, co do niego należy. I, i generalnie powiem szczerze, to taka Grzesiek Krychowiak jest takim zawodnikiem, że jak odbierze piłkę i zagra do kogoś i zabezpieczy, to jest jego, to jest jego naprawdę gra.
Ale muszę cię, ale muszę cię jedną rzecz zapytać. Wojtek Szczęsny dziesiątkę, bo tak jak powiedziałeś, właściwie nie mógł nic więcej zrobić, czego więcej wymagać.
Mhm. Mhm.
Obronił karnego, obronił dobitkę, obronił wszystkie groźne strzały.
Tak jest.
Dwie bramki strzelamy w tym meczu.
Mhm.
Jedną Robert Lewandowski strzela, przy drugiej ma asystę. Dostaje od ciebie tylko siódemkę. To co więcej?
Wiesz co, chociażby ta trzecia sytuacja, którą Robert, myślę, której nie wykorzystał, bo była podcinka nad bramkarzem.
A próba podcinki.
I ja myślę, że jeżeli by było zero zero w tym spotkaniu i Robert wyszedł w tej sytuacji sam na sam z bramkarzem, to by nie robił podcinki. Okay? I dlatego też w tym przypadku siódemka, a jednocześnie no, ta siódemka jest oczywiście za, za jego bramkę, bo Przez dużą część spotkania Roberta w grze nie było, tak mogę powiedzieć. Arek Milik, myślę, że to nie jest jego pozycja, lewa czy też prawa skrajni pomocnicy. Myślę, że on lubi najbardziej grać tak za napastnikiem albo bycie napastnikiem, ale tu się trochę, trochę męczył. Oczywiście widzieliśmy go tutaj podanie, strzał głową w poprzeczkę, ale też nie za bardzo bierze udział w defensywie, bo po prostu nie wie, jak to, jak to robić.
Jak to robić? No to jeśli niektórzy z Państwa się zastanawiali, kto jest graczem meczu, czy, czy Lewandowski, bramka asysta, czy jednak Szczęsny, Dariusz Wdowczyk nie ma wątpliwości, Wojciech Szczęsny.